Ja nie chcę im mówić, tym młodym ludziom, ile oni mają pracować. Jeżeli chcą mieć czterodniowy tydzień pracy, niech mają, prawda? To jest rozwiązanie jakieś, tylko wtedy pojawiają się pytania, czy te dodatkowe dni to będą dni właśnie siedzenia przed telefonem i tracenia dalej i życia, i czasu, i tak naprawdę relacji, bo ten telefon wcale nie spowoduje żadnego ani wypoczynku, ani relacji rodzinnych. Czyli czy tak naprawdę będzie to bez sensu, czy też rzeczywiście będą mogli ten dodatkowy czas wypełnić jakimś innym dążeniem, które nie musi być strasznym kapitalistycznym dążeniem do zarabiania większej ilości pieniędzy, ale właśnie, nie wiem, budowania relacji, szukania jakiegoś, nie wiem, duchowości na przykład, to jest rzecz, której współcześnie też brakuje. Więc niech pracują ile chcą, ja nie mam absolutnie dla nich żadnej rady, tylko niech nie narzekają później, że mają mniej od ludzi, którym się chciało pracować 16 godzin. Albo niech nie mówią, słuchajcie, a może my byśmy was tak opodatkowali na poziomie 75%, no bo skoro wam się chciało, no to właściwie teraz możecie się podzielić.